Polityczny taniec na grobie dziecka. Próba oskarżania o samobójczą śmierć nie pedofila z własnych politycznych szeregów, który dziecko wykorzystał, ale media, bo o skandalicznej sprawie opowiedziały.
To pedofil Krzysztof F., który był pełnomocnikiem marszałka województwa zachodniopomorskiego Olgierda Geblewicza z Platformy Obywatelskiej. Uwaga, pracował z dziećmi. Od kilkunastu lat był członkiem Platformy Obywatelskiej. Gdy sprawa ujrzała światło dzienne, cytując ustalenia Radia Szczecin, które jako pierwsze opisało tę bulwersujące historię, podaliśmy informację, że ofiarami pedofila były dzieci. Tu cytat znanej parlamentarzystki.
Te same informacje podawały właściwie wszystkie media, także lewicowo-liberalne.
Ale politycy opozycji za te informacje postanowili medialnie zlinczować tylko dziennikarzy mediów publicznych, sugerując, że śmierć dziecka to efekt publikacji Telewizji Polskiej. I za plecami Tuska stał jego partyjny kolega Piotr Borys, który ujawnił informacje ułatwiające zidentyfikowanie ofiar pedofila. Przypomnijmy, dziennikarze Telewizji Polskiej podawali ogólnie, że chodzi o jedną ze znanych parlamentarzystek.
Skrzywdził dzieci, ten człowiek siedzi w więzieniu i oby szybko z tego więzienia nie wyszedł. Chcę powiedzieć po drugie, że
To Piotr Borys zawęził grono osób, o których mogła być mowa, ze 154, bo tyle jest parlamentarzystek w Sejmie i w Senacie, tylko do grupy posłanek Platformy Obywatelskiej.
te osoby, te dzieci, które zostały przez niego skrzywdzone, to są dzieci jednej z naszych członkiń Platformy Obywatelskiej.
Ustalenie, o kogo konkretnie chodzi, było już łatwe, bo sprawa dotyczyła Szczecina, gdzie Platforma Obywatelska ma tylko jedną posłankę, właśnie Magdalenę Filiks. Pamięć zmarłego dziecka Sejm uczcił minutą ciszy. Politycy opozycji winą za tragiczne skutki afery pedofilskiej w środowisku Platformy Obywatelskiej próbują przerzucić na dziennikarzy. Winę za tę tragedię ponosi rzecz jasna polityk Platformy Obywatelskiej pedofil, który skrzywdził dziecko. Inny polityk Platformy Obywatelskiej zamiast chronić dziecko, upublicznił informacje, które ułatwiły identyfikację ofiary, wbrew apelowi dziennikarki Telewizji Polskiej.
Więzienia nie wyszedł. Chcę powiedzieć po drugie, że te osoby, te dzieci, które zostały przez niego skrzywdzone, pedofilia, pan marszałek Geblewicz dzwonił tą osobę.
Zaczęłam program od tego i słyszał pan to i poparł pan mój apel, że za wszelką cenę chronimy tożsamość ofiar.
W Wiadomościach ten materiał trwał 7,5 minuty. Tyle było trzeba, żeby zniknęło Radio Szczecin i TVP Info jako źródła tej sprawy. Winni są inni, jak zawsze w TVPiS.